Jesteśmy dziś w Jaworznie, na skraju rezerwatu Doliny Żabnika. Za mną trzystodwudziestometrowy dom zbudowany na piętnastoarowej działce. Zapraszam. Imponujący dom w nowoczesnej zabudowie, który znajduje się zaledwie sześć kilometrów od centrum miasta, w bardzo prężnie rozwijającej się dzielnicy Jaworzna Ciężkowicach. Przystanek osobowy znajduje się pięć minut od domu, co pozwala na szybką i sprawną komunikację P K P z aglomeracją Śląska, w tym bezpośrednio z Katowicami, a także Krakowem. Dom o powierzchni trzystu dwudziestu metrów zbudowano na ponad piętnastoarowej działce. Front domu skierowany jest bezpośrednio na ścianę lasu, który jest początkiem wspomnianego, czystego ekologicznie obszaru rezerwatu. Na parterze znajduje się przedsionek oraz hol, który prowadzi nas do części dziennej, przestronnej, bardzo jasnej kuchni z jadalnią oraz serca domu, salonu, który dzięki sześciometrowej wysokości i pełnemu przeszkleniu robi imponujące wrażenie. Na dole znajduje się dodatkowo komfortowy pokój z łazienką. Pierwsze piętro ma niewielką antresolę, trzy przestronne sypialnie oraz dużą łazienkę. Przewidziano tu również pralnię oraz garderobę. Dodatkowo dwa wygodne tarasy z przeszkleniami. Przestrzeń oraz naturalne światło stwarzają naprawdę niezwykły klimat. Nadają charakteru, szlachetności i czynią ten dom niepowtarzalnym. Jeśli zainteresowała Cię ta oferta, zapraszamy na naszą stronę internetową. Więcej informacji na B and S L.